No to jest twoja droga na autobus, tak dobrze?
Dokładnie, dokładnie.
Gdzie to w ogóle jest?
To jest moja ulica.
Tak? Taka dziwna, jak tak w innej perspektywie.
To jest droga, którą codziennie chodzę na busa, na zajęcia. Przez moje osiedle. Codziennie zajmuje mi 3-4 minuty drogi w jedną stronę. Aha, tak, to jest <laughs> mojego dachu.
Aha, bo to z dachu widać. Wieczorny.
Tak, widać, że
Panorama.
Co się wieczorem w Alwerni dzieje tak co dzień?
Zależy. W sumie niewiele, spokojnie jest. Nie ma jakichś tych... No nie ma jakichś wielkich wydarzeń, no. Raczej na ulicach są pustki, nie wiem. Nie chodzą ludzie jakoś szczególnie, może gdzieś tam siedzą pod blokami, może gdzieś, ale raczej nie ma zbyt dużego ruchu. Wszyscy zamierają gdzieś w domach, się chowają. No ale wieczorem niewiele się dzieje, znaczy niewiele w sensie nie ma jakichś wydarzeń kulturalnych czy czegoś takiego. Czy jakichś spotkań, no może gdzieś tam pod knajpami, no to jest trochę więcej osób. No, żeby dostać, no to trzeba by było <laughs> zajść komuś do skóry chyba dosyć solidnie, albo się zapuścić w bardzo nieodpowiednie miejsce. Może jakby do Tukan Kebaba iść <laughs> późnym wieczorem, no tam może by się komuś coś nie spodobało, no ale to zależy też kto by poszedł, nie wiem. Jak ktoś jest stąd, to raczej no, miałby duże problemy, chyba że komuś podpada, a tak to może jak ktoś jest spoza Alwerni i by się gdzieś pokazał nagle i po późnych godzinach nocnych jeszcze zaczął się może jakoś rządzić, no to wtedy. Ale tak to wydaje mi się, że jest dosyć trudno. To się wszyscy mniej więcej znają i łatwo było znaleźć sprawców od razu.
spieszę się na busa, który najprawdopodobniej zaraz nadjedzie. Zobaczymy, czy zdążę. Teraz zbliżam się do Biedronki, naszego największego sklepu, <laughs> żywiciela.
<laughs> Żywiciel.
Wiele osób się tutaj właśnie często robi zakupy. Na ile to jest zdrowe, nie każdy sobie sam odpowie. Wzmianka, taka wzmianka trochę <laughs> ekonomiczna, może nie ekonomiczna.
Dietetyczny.
Tak, zdrowotna. Właściwie chcieliśmy wejść do Biedronki i też pokręcić, bo nie było właśnie, nie było zakazu kręcenia, tylko zakaz fotografowania.
Ale zakaz fotografowania. <laughs>
Przystanek, na którym można w końcu wsiąść i pojechać w daleką drogę, czyli do Krakowa. A później już na cały świat. Do Krakowa bardzo dużo osób jeździsz. Ciężko szczególnie znaleźć sobie wolne miejsce rano w busie, w godzinach, powiedzmy sobie, od godziny, no od 5 do 9, wtedy, kiedy najwięcej osób jedzie do pracy.
I do szkoły.
I do szkoły. Trafna wzmianka.
<laughs>
I również wracając z Krakowa w godzinach popołudniowych 15, 16.
To chyba Rybnik jest.
Mhm.
Najdroższy autobus do Alwerni. 6,50 czy jednak ktoś się załapał. Poza tym on jeździ tylko 2 razy dziennie, więc to raczej jest marny środek transportu do nas. Dużo tych turystycznych przejeżdża, no bo to do Oświęcimia, no to...
O, a to jedzie mój bus. Busik.
Twój
Zaraz będę wsiadał.
Airbus. Ciekawe jaki kierowca. No tak, to jest Tukan Kebab, tak to.
Tukan.
Wcześniej tam była trzynastka tak zwana, to taka mordownia trochę. <laughs> A teraz to nie wiem, czy się w sumie zmieniło jakoś. Kontur klasztoru. Właśnie czemu żadnych świateł nie ma?
To było o 22.
Ale to klasztor nie jest podświetlony?
Właśnie akurat nie był.
No może prądu nie było, więc coś nie wiem.
Wtedy w miejscowości obok, Porąbie Żegoty, również nie był podświetlony, jak wracałem busem.
No to może coś mieli jakieś awarie.
Mhm.
No to jest droga na stadion Alwerni. No to kiedyś te obiekty sportowe były w tak trochę lepszym stanie, ale chociaż no stadion akurat, murawa jest piękna, stwierdziliśmy.
No, to jest
Krzesełka ładne. Tutaj to wstęp ma tylko ten no, klub, że tak powiem, i raczej tacy ludzie, no nie wiem, chociaż tam pan zawiadujący jest dosyć miły, no ale wątpię, żeby nas puścił na obiekty, żeby z tego pokopać.
piłkarski.
Zrobiliśmy sobie boisko u kolegi pod domem
Na Sadowej.
Sadowej, ale jest możliwość w sumie kopania na boisku treningowym, tylko jakoś tam dla wszystkich jest za daleko, z którymi przynajmniej gramy, no i dajmy sobie inny punkt centralny, że tak powiem.
No i też jest za duże.
No tak, no.
Na <clears throat> 4 osoby.
A zebrać więcej chętnych to jest ciężko. Chyba że jakichś łebków takich, nie wiem, po 10 lat. No.
Musielibyśmy po blokach chodzić.
<laughs> Zbierać drużynę.
Za każdym razem.
No, większość osób w naszym wieku po prostu powyjeżdżała stąd gdzieś albo pracuje, albo coś. Nie ma czasu na nic. Ten.
Kolejna osoba, która też lubi biegać.
No tu która też pędzi na autobus.
No rzeczywiście.
No tutaj
To jest park w Alwerni.
to dobra.
Kiedyś się w lokalnej gazecie Przełomie śmiali z tego parku, że nawet jamnik nie może zawrócić, taki jest wielki. No. Ale usiąść można. Chociaż o, to jest miejsce, gdzie jak się poważnie ktoś postara, to może wrócić w, że tak powiem, trochę gorszym stanie <laughs> zdrowia. No, czy przysiadują to czasem różni chłopcy z
Tutaj akurat?
Tu jest rynek.
osiedla, że tak powiem. Przynajmniej było tak zeszłego lata, bo troszkę tam nie byłem. Ale tak jeszcze jak było ciepło w zeszłym roku, to...
No, to są tory. Na tych torach nic niestety nie jeździ. Coś pan burmistrz mówił, że będzie się starał, żeby coś tu uruchomić, ale nie wiem, czy jest sens w ogóle. Tutaj. Znaczy jakąś taką kolejkę, jakąś taką bardziej turystyczną pod tym względem. To jest trasa z Oświęcimia do tego. Przez Wisłę, przez Alwernię do Chrzanowa. Jeździły tędy pociągi osobowe do Chrzanowa. Jeszcze, moi koledzy jeszcze pamiętam w podstawówce to do Regulic jeździli. To była wielka atrakcja jechać pociągiem do Regulic, czyli wsi obok. No a potem to przestało funkcjonować.
W tej chwili jeszcze jeżdżą pociągi, ale do zakładów chemicznych z drugiej strony.
Znaczy południowa część tej linii jest czynna i do samych zakładów od południa, czyli tam od strony Oświęcimia właśnie,
Przez Bytkowice, miejsce.
do zakładów to jest czynne jeszcze i zadbane i to jest zupełnie inaczej niż wygląda niż te krzaki tutaj. Natomiast północna część jest po prostu nieczynna, no bo tutaj tylko osobówki jeździły, no i po prostu było nierentowne, no i upadło wszystko. A to jest wesele w Alwerni. W remizie właśnie, to jest dosyć popularne miejsce wesela.
Dokładnie
Zostaliśmy przegonieni stamtąd, chcieliśmy nakręcić, ale jakiemuś panu się to bardzo nie podobało.
chcieliśmy złożyć życzenia parze młodym.
Akurat państwo młodzi kroili tort. To jest <laughs> wyjątkowy moment.
Coś nawet słychać.
Sam czy tam wesele jest w sumie o tyle fajnie, że jest od razu z klasztoru, nie trzeba nic kombinować z dojazdem, z niczym, tylko się jedzie prosto od klasztoru. No tylko, że to jest małe. No i też, że tak powiem, jak ktoś jakiegoś standardu wymaga, to te rzeczy już tam nie znajdzie, bo to już swoje lata ma.
Żeby usunąć go, jak będziemy temu kolesiowi dawać.
No to jest przygotowanie na mecz, że tak powiem. Mieliśmy 4 piwa kupić, a jakoś tak wszyscy wzięli sobie to do serca. A Wisła Lech, przebój sezonu, że tak powiem. <laughs> W naszej lidze akurat oglądaliśmy. No i przy okazji w takim rodzinnym gronie. <laughs>
Znajomych.
Z gronie znajomych.
Maciek ustanowił wynik. Pod koniec.
No, tu się koledzy tak wynik nie spodobał, że jest 0-0, to chciał dopisać. To jest już widzialne dzisiaj wzgórze Podskale. Widziane.
Zaprzyjaźniony lasek z klasztorem.
To jest droga na Brzeziny, to taka dzielnica Alwerni, <laughs> można powiedzieć. Przysiółek, o, bardziej niż dzielnica. No to urząd gminy w Alwerni, to samo centrum. Chociaż jak widać niezbyt jakieś zaludnione, ale no, czasami bywa tu więcej osób.
I poczta polska.
Ja przy okazji poczta, bank, księgarnia, nie wiem co tam jeszcze są, 2 bankomaty, biblioteka, o, no takie. Szkoła podstawowa i gimnazjum w Alwerni, zespół szkół numer 1, o, to się tak ładnie nazywa. Tutaj każdy, kto się, że tak powiem, wychował w Alwerni, uczęszczał do tego <laughs> budynku.
Mhm.
To z tych młodszych, bo wcześniej ta szkoła była na rynku, jeszcze wcześniej gdzieś na Brzezinach chyba była szkoła.
Życie tutaj.
Ale to są już dosyć dawne czasy. Więc klatka w bloku 15.
No, muszę przyznać, że jedna z ładniejszych klatek, bo tak chodzę czasem do innych, to są takie jakieś obszarpane, zaniedbane. W Alwerni jest chyba 16 bloków na chwilę obecną, chyba że liczyć tak zwany niebieski bloczek, czyli 17. <laughs> No, bo niby liczba bloków się kończy na 15, ale tam wiem, że blok numer 7 nie istnieje, bo to jest stare przedszkole, a obecnie tam zegarmistrz jest takie rzeczy. No, to jest ulica Sadowa. Właśnie gdzie się często spotykamy. Najczęściej chyba. Tam można zagrać w piłkę. <laughs> Się znajdą chętni. Znaczy nie na tej ulicy, tylko tam to boisko sobie zrobiliśmy właśnie. Sami kiedyś, no. Ale kiedyś też bardziej tętniła życiem, a teraz tak. Wszyscy są już za starzy. W sensie z tych młodych. Każdy gdzieś już wyemigrował. Dla osób mieszkających na rynku Alwernia się kończy tylko tutaj na rynku i klasztorze, a reszta to są już <laughs> wioski pod Alwernią.
Zakłady.
Tu mamy podobnie.
I te wszystkie tereny, gdzie są bloki, to chyba w latach 60. i 70. dodawano do Alwerni dopiero, więc. A wcześniej to było tylko rynek i ten klasztor. To jest tam właśnie pod tak zwanymi nowymi blokami, to miało być kiedyś centrum Alwerni, ale widać takie baraki.
Aha.
Stało, no nie wyszedł ten pomysł, no obok to jest boisko właśnie treningowe, kluby. Klub nazywa się MKS Alwernia. Czy MZKS Alwernia, bo w końcu nie wiem, czy zmienili tę nazwę na MKS.
Dawniej był MZKS Alwernia.
Dawniej był MZKS, ale teraz to jest chyba MKS.
MKS.
Tutaj też na początku lat 90., z tego co słyszałem, to były plany, żeby tu zrobić nową szkołę dla całej gminy. I obok tego jakiś basen, jakieś takie no, obiekty, no to były takie właśnie pomysły, ale no skończyło się tylko na jakim boisku.